Nowenna do świętego Józefa, dzień trzeci. O posłuszeństwo woli Bożej. W każdych okolicznościach swojego życia Józef potrafił wypowiedzieć swoje fiat, jak Maryja podczas zwiastowania i Jezus w Getsemani. Józef jako głowa rodziny uczył Jezusa, by był poddany swoim rodzicom, zgodnie z przykazaniem Bożym. W ukryciu, w Nazarecie, w szkole Józefa, Jezus nauczył się wypełniać wolę Ojca. Patris Corde numer 3. Święty Józefie, proszę Cię, byś uczył mnie posłuszeństwa Bogu w moim życiu, zwłaszcza wtedy, gdy spotyka mnie coś, czego nie planowałem. Choroba moja lub moich najbliższych, brak miłości bliskiej mi osoby, utrata pracy. Naucz mnie we wszystkich okolicznościach życia mówić Bogu moje fiat, bo tylko wtedy będę mógł spojrzeć na zaistniałą sytuację Jego oczami i dostrzec w niej nadzieję. Spraw, bym coraz głębiej rozumiał posłuszeństwo Bożej woli i bym nie utożsamiał go z biernością, lecz uczył się coraz głębszego zawierzenia Panu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Józefie, módl się za nami.